Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. E, bardzo się cieszę, że mogłam w końcu dla Was nagrać filmik. Dość długo mnie nie było, co bardzo Was przepraszam. No ale tutaj nie mam żadnego usprawiedliwienia w sumie, bo no jak wiecie, są wakacje, człowiek też nie ma tyle tego czasu, nie siedzi w domu. Oczywiście zamówienia były, do, były odebrane przeze mnie, dostarczone klientom, ale po prostu nie miałam jakoś ani zbytnio czasu, a też warunków do tego, żeby nagrywać. Ale słuchajcie, przychodzę do Was dzisiaj z filmikiem, z sierpniowym już zamówieniem <clears throat> i słuchajcie, stwierdziłam, że Nikola, słuchaj, będziesz w, na długi weekend w, na działce, tak? Więc ym, może zrobię tak właśnie inaczej ten filmik. Nagram go ym, na kocu, tak piknikowo, w takich trochę innych warunkach, tak trochę letnie. I słuchajcie, pomyślałam, że to jest właśnie świetny pomysł i <clears throat> tak właśnie dla Was dzisiaj nagram, czyli filmik jest troszkę inny. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, że też dobrze widać. No i właśnie już, już mówię, że będzie poprawa w sierpniu. Jeśli oczywiście będzie dużo zamówień, to będzie tym też więcej filmików. To jest pierwsze moje takie zamówienie właśnie sierpniowe. Słuchajcie, jest dość ciekawe, fajne, bo tutaj mamy zapachy, dużo zapachów. No i właśnie będę chciała je Wam przedstawić. Na samej górze mam, widzę tutaj próbeczkę. Aha, co chciałam jeszcze Wam powiedzieć, słuchajcie. Dlaczego mam karton już otwarty, dlaczego już mam tak go trochę e, sprawdzone? E, z tego względu, że zobaczcie, mm, tutaj Attraction, tak, na przykład, e, jego e, opakowanie jest troszkę zniszczone, tutaj tudejka też jest trochę zniszczona. Słuchajcie, karton e, też, ja odebrałam go w paczkomacie i też jest trochę mm, tak zniszczony. Zobaczcie, to mi się bardzo nie spodobało, właśnie jest dziura. E, zaraz Wam pokażę, tylko odwrócę karton. Spójrzcie, o. Karton troszkę się zepsuł. Ja oczywiście do Avonu nie dzwoniłam, bo wiem, że mm, to nie jest ich wina, tylko kierowcy, który y, przywiózł moją paczkę. Mm, bo wiem mm, też tak y, z własnego doświadczenia i też z doświadczenia koleżanek, liderek, że jeżeli się zamówi do domu kurierem, to te paczki są w o wiele lepszym stanie. No ale oczywiście, tak jak właśnie mówiłam, jest lato, nie zawsze jesteśmy w domu, więc wolę do paczkomatu i odebrać sobie w wolnym czasie.
No i no niestety w tych paczkomatka, paczkomatach jest o wiele wygodniej, ale no niestety te kartony czasami przychodzą uszkodzone. Dlatego właśnie, że tutaj z tego względu, że jest dziura, nie wiem, czy ją widać tutaj, stwierdziłam, że właśnie otworzę paczkę i sprawdzę, czy wszystko się zgadza, czy ten. E, ogólnie wszystko jest, tylko co najgorsze to, że te perfumy, bardziej te kartoniki są trochę zniszczone. Ja takich, no nie lubię dawać moim klientkom, no ale co? Będzie trzeba, nie? Będzie trzeba przeprosić i... No bo moja wina to nie jest, z Avonu też to nie jest wina, więc co mam zrobić? Słuchajcie, tutaj mamy próbeczkę na samej górze nowości wrześniowej. Zdradzę Wam taką tajemnicę, że w kolejnym moim zamówieniu właśnie będzie nowość wrześniowa. Słuchajcie, to jest taki zapach już troszkę jesienny, jest troszkę, no jest o wiele cięższy niż te letnie zapachy. To jest Far Away Splendoria. Ja ogólnie tak jakoś nie przepadam za Far Awayami. Far Awayki są takie, no to trzeba lubić taki zapach, nie? Słuchajcie, upajam się splendorem Bliskiego Wschodu i tutaj y, takie nuty zapachowe ma dość y, bogate, bym powiedziała, bo mm, tutaj jest świetlisty akord drogocennego jak złoto białego oud w sercu zapachu, spleciony z, i, e, z owocowym bogactwem śliwki Black Splendor i bliskowschodnim aromatem świeżych gardenii z, na kremowej, waniliowej bazie. Czyli mówię, to jest takie, te nuty zapachowe są takie bogatsze, ten zapach będzie też taki bogatszy, cięższy, dlatego on wchodzi we wrześniu, bo to już będzie taki zapach jesienny, zimowy. Słuchajcie, i tutaj na co trzeba zwrócić uwagę, ten, bo to jest odkryj pierwszy na świecie ekskluzywny akord białego oud, a ten biały oud to jest właśnie unikalne połączenie składników zapachowych, specjalne, stworzone tak wyłącznie tylko dla Avonu, czyli też fajnie, e, warto na to zwrócić uwagę, że to jest perfum, który jest stworzony wyłącznie dla Avonu. Mhm, tu mam próbeczkę. Jeżeli ktoś by był ciekawy tego zapachu właśnie, to zapraszam do dołączenia do zespołu. Tam wyślę pakiet po dołączeniu, po wypełnieniu formularza, tak, zmianie hasła. Dokładam, wysyłam Wam takie właśnie pakiet startowy z próbeczkami i wtedy możesz zamawiać dla siebie, dla rodziny, dla znajomych i nad, y, ba-, bardzo dobrze się bawić, a też może być to też Twoja praca, więc to Ty decydujesz tak naprawdę, jak chcesz, co chcesz mieć z, z Avon, jako zabawę, jako hobby, czy jako pracę. Dobra, słuchajcie, myślę, że Zaczniemy już prezentować wszystkie zapachy. Słuchajcie, jest trochę tych zapachów. E, tutaj też jest nagroda, widzę, więc wszystko się zgadza. E, attraction, słuchajcie, nowości właśnie. E, mówiłam ostatnio właśnie Wam, że będę miała nowości. Tu już mam, widzę, Little Black Dress, ten lace. Mam jeszcze jeden męski zapach, czyli jest dużo y, nowości. W ogóle sierpniowy katalog to był pełen nowości. Ja niektóre z nich y, be, będę miała. Mam tutaj y, chyba dwie nowości. Wtedy w następnym moim zamówieniu, które też y, niebawem przyjdzie, to, mm, to na pewno tam też są jakieś nowości, też kosmetyczne do malowania, więc nie tylko zapachowe będę miała. No dobra, no to zaczynamy, nie? No to kochani, zaczynam od nowości. Słuchajcie, nic tak nie cieszy jak e, nowy zapach, taki, który jeszcze nie znamy. Słuchajcie, tutaj mamy Little Black Dress Lace, czyli mm, no Little Black Dress to, to są te zapachy, które tak najbardziej się sprzedawa-, sprzedawają też wśród, wśród moich klientek, ale też mega się cieszy popularnością właśnie Avonową. No to teraz mamy nowy właśnie Little Black Dress. Słuchajcie, buteleczka bardzo ładnie się prezentuje. Zobaczcie, jest taka elegancka, ta, tutaj ta koronka bardzo fajnie się prezentuje. Słuchajcie, jakiś prezent, czy no naprawdę fajnie, czy dla siebie, ale jakiś prezent będzie bardzo ładnie się prezentować. Jest to damski zapach. Nuty zapachowe to są takie cytrusowe, czyli jeżeli ktoś lubi cytrusowe zapachy, też takie no troszkę z owocowych to jest, więc to jest dla takich osób. No i tutaj właśnie, zobaczcie, bardzo ładnie się prezentuje. No i kolejna nowość, którą dla Was mam przygotowane, to jest Black, z Blacka, tak? Sweet Secret. Bardzo męski zapach. Słuchajcie, słuchajcie, to tutaj tak jak właśnie mówię, to jest taki mega wyrazisty, męski zapach. Bardzo mi się podoba. Ogólnie nie mam swojego ulubionego z Blacka, ale ten tu właśnie od samej próbeczki, od samego wypróbowania go w zeszłym miesiącu bardzo mi się spodobał. Słuchajcie, sekretem mojej pewności siebie jest świeżość nut czerwonego jabłka i balsam, balsam, balsamiczno-kremowa zmysłowość akordu tonkalakton. Nawet nie wiem, co to jest, powiem Wam szczerze. Podane na mocnej, lecz miękkiej zamszowej bazie.
Czyli taki zapach e, no męski. Tak, to mój sekret, mam w sobie pewność i odwagę, czyli tak, tak on właśnie mi się kojarzy z taką męskością, z odwagą, pewnością siebie trochę, czyli naprawdę Wam polecam dla swoich mężczyzn, czyli mamy nowość yy, damską Little Black Dress Lace, cytrusowy zapach oraz taki męski, yy, odważny zapach yy, z Black Sweet Secret. Kolejne zapachy, które e, były w moim zamówieniu, no to są takie klasyki jak Today, Tomorrow, Always, jak też Today, Tomorrow, Always, This Love. Tu mamy tego tradycyjnego, mm, tu mamy ten This Love, taki świeżutki zapach. E, <clears throat> To jest nasz top hit, przepraszam. E, To jest nasz top hit, e, bardzo ładny, taki bardzo kobiecy, miłosny zapach. Ja Wam powiem, to tutaj się tak kojarzy właśnie z miłosnym zapachem. Też te butelki fajnie wyglądają. E, tu mamy This Love, tutaj już mamy trochę taki e, świeżutki zapach. E, tu mamy różowy grapefruit, płatki jaśminu i piżmo. Słuchajcie, i teraz słuchaj, jest taka promocja, mm, że jeden ogólnie, bo zobaczcie, tu z tyłu mam też, e, tak jak właśnie mówiłam, mm, tutaj mamy Today, Tomorrow, Always dwie sztuki i This Love też dwie sztuki. Bo jest teraz taka fajna promocja, że jeżeli się kupi mm, jeden zapach, zobaczcie tutaj. E, zobaczcie, mm, mamy tak, tu, ogólnie to jest duża paleta zapachów. Mm, teraz każdy za siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale przy zakupie dwóch sztuk mamy za pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mm, uwaga, u mnie jest teraz taka przecena. Jeżeli się kupi dwa perfumy dowolne, nie muszą być takie same, ale ze strony od trzydziestu czterech do czterdziestu jeden, to każdy kosztuje po pięć dyszek. Słuchajcie, taka promocja. Ale jeżeli byś chciała jednak y, mieć jeszcze tańsze te kosmetyki, to pod filmikiem właśnie znajduje się link i tam do, po dołączeniu do, po wypełnieniu formularza i dołączeniu do mojego zespołu, wtedy możesz kupić sobie ten, y, te dwa perfumy z rabatem, który y, masz wypracowany. Na początku jest taki, no nie za duży, ale też jest, powiem Wam, że taka, że możesz mieć, każdy z Was może mieć ten, te perfumy z rabatem nawet od trzydziestu pięciu procent. Tylko trzeba tam e, Trzeba tam spełnić taki mały warunek, ale jeżeli ktoś jest zainteresowany, to dołącz do właśnie do zespołu i Ci powiem, co trzeba zrobić, żeby mieć ten, te perfumy z rabatem nawet trzydzieści pięć procent, a też jest możliwość nawet z czterdziestoprocentowym rabatem, więc naprawdę warto założyć swoje konto i też odbierać takie super zapachy w dużo niższej cenie. Dobra. Wracamy tutaj na tą piękną wystawę Tudejek. Tak jak właśnie mówiłam, świeżutki zapach i tutaj mamy bardziej taki miłosny, kobiecy. No myślę, że każdy kiedyś się spotkał z Tudejką i ją przetestował. A tak jak właśnie mówiłam, do tej gamy tych, tej przeceny, czyli za pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, u mnie teraz za pięć dyszek, no to tam jest duża paleta tych zapachów do wyboru. Niech szczęście Ci sprzyja. Taki tytuł ma ten zapach, słuchajcie, lak, lak Avon Lac for Her, czyli dla niej. Przepiękny zapach, też taki cytrusowy, przepiękna butelka. Nie to, że przepiękny zapach, to i ta butelka jest cudowna, słuchajcie. Bardzo mi się podoba, zobaczcie, ta wstążka. Jestem przekonana, że będzie się przepięknie prezentować na kosmetyczce, na, na toaletce, tak, czy na półeczce, no gdziekolwiek będziemy, będzie robić duże wow, duże wrażenie. I tak jak właśnie mówiłam, świeże cytrusy, kwiaty jednej nocy na bazie ciepłych nut drzewnych. Mm, bardzo ładny, jest tu możliwość powąchania w katalogu tego zapachu. Bardzo ładny taki yy, kobiecy zapach. No ta delikatność jest i słuchajcie, trwałość tych zapachów jest tutaj do ośmiu godzin, ale ja jestem sama e, przekonana, ja tego akurat nie miałam, ale tutaj trwałość tego, e, jeśli chodzi na przykład moje klientki sobie go bardzo chwalą i mówią, że ta trwałość jest o, o, troszkę dłuższa, nie? Mm. I mamy ogólnie, to jest ten lak z tą różyczką. Z tego laka teraz niedawno wyszła nowość, dwie nowości, też te takie cytrusowe są. I on też właśnie zalicza się, bo widzicie, mam tu z tyłu też na kolejną sztukę, że przy zakupie dwóch takich samych lub innych jest rabacik większy, więc też fajnie, warto, warto sobie zrobić taki, no nie jakiś duży zapas, ale fajnie, fajnie też, że mam tyle tych perfumów, że mogę wam je też zaprezentować i no naprawdę ta butelka y, też robi takie duże wrażenia.
Niech Twoja moc zostawia za sobą trwały ślad. Słuchajcie, takim hasłem kieruje się Maxima. Mm, Maxima, czyli tutaj nuty zapachowe, kwiat immortelle, soczysta nektarynka i jaśmin wielkolistny. Przepiękne też w przepięknej buteleczce. Ja tutaj bardziej znana mi jest Maxima Icon, czyli butelka wygląda tak samo, ale tutaj ma zamknięcie różowe. I on też właśnie się zalicza do takich perfumów, <clears throat> no takich bardziej trwałych, do ośmiu godzin. No i tutaj jest ta, że ta moc tego perfumu, oj, on się przewróci przez wiatr, jest długo, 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 długo. <laughs> Słuchajcie, chyba nie wywieje, co? Jest trochę u mnie wiatr, ale dobrze, że ten wiatr jest, bo jest tak mega ciepło. I bez tego wiatru by człowiek się usmażył. A też jestem na takim, na takiej otwartej działce, gdzie no zbytnio nie ma gdzie się e, schować. W ogóle dajcie znać, czy Wam się podoba taki filmik, gdzie jesteśmy na, e, na świeżym powietrzu, gdzie trochę słuchać e, wiatru, troszkę gdzieś posłuchać, jak sąsiad kosi, nie wiem, czy to słyszycie. E, no, odgłosy na pewno jakieś słychać, czy to samochód, czy to właśnie jakieś e, e, inne tutaj zwierzaki jakieś. Ale myślę, że jest wszystko ok, że też e, mnie słyszycie bardzo dobrze i wszystko pięknie widzicie, że słońce Wam nie, nie zakrywa tego wszystkiego. Słuchajcie, dajcie znać, jak tam Wam się to podoba. Czy taki filmik też Wam odpowiada, czy odpowiada, czy Wam się podoba przede wszystkim, nie? Bo te filmiki tak naprawdę nagrywam dla Was, to Wam ma służyć. E, chcę Wam doradzać. Mm, tak jak właśnie mówię, e, tyle co mogę, to pokażę, bo no nie zawsze mam możliwość tego nagrywania. Bo też mieszkam w bloku, więc nie zawsze jest ta możliwość. Ale jak tutaj sobie pomyślałam, będę na tej działce, to czemu nie? No dobra, to lecimy dalej, nie? Słuchajcie, kolejny zapach, który Wam prezentuję, który chcę Wam pokazać, który ja chwalę i uwielbiam, no to to jest Attraction, ten tradycyjny. Słuchajcie, on ogólnie najczęściej jest w okolicy siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu złotych. Teraz przy zakupie dwóch sztuk możecie mieć go za pięć dyszek, a nawet taniej, więc bardzo y, warto. Słuchajcie, to są jeżyny zniewalające akordy piżmowe, ambra wanili-, y, waniliowa, Przepiękny zapach, to jest bestseller, to jest top hit, to jest też mój bestseller. Po prostu półeczka w toaletce nie może być bez niego. No i mamy od, do tego ogólnie dużą paletę innych zapachów z Attraction. On teraz właśnie do wyboru możecie sobie wybrać ten tutaj taki bardziej słodszy, nowszy Attraction Game. Jest dla niej i dla niego. To jest, to jest różowy pieprz, gorzka czekolada, aksamitne drewno. Słuchajcie, tutaj to jest taki bardziej mm, słodszy zapach, też intensywny, taki mocniejszy, więc y, jeżeli ktoś lubi, to mm, ja go sama też mam i też go lubię, ale najbardziej to właśnie ten klasyk, czyli Top Hit. Y, mamy również y, tutaj dla niego, czyli korzeń imbiru, mm, piżmo i nuty drewna, czyli też mamy, to też się zalicza do, drew, do, <laughs> do drewna, chciałam powiedzieć, do Top Hitu. Mamy również dla niego wodę toaletową Avon Attraction Sensation, ten czarny i ten, tu mamy dla niego, tu mamy dla niej czerwony, ale wam powiem szczerze, że tego czerwonego nie lubię, nie podoba mi się. To jest apetyczna śliwka, jaśmin indyjski i nut skóry. Ten mi się, to jest dla mnie najgorszy z Attraction, jeśli chodzi, yy, nie wiem, czy ta śliwka mi nie odpowiada, yy, bo, czy ta nut, nuty skóry, nie, ale ta chyba apetyczna śliwka mi po prostu nie odpowiada. No i mamy czarny pieprz, gorzka czekolada i akordy drzewne. No to mamy właśnie Attraction Game yy, dla niego. I tak jak właśnie mówię, to jest przepiękny zapach, yy, ten <clears throat> i klasyczny, i też yy, yy, można powiedzieć yy, Attraction Game też taki jest, należy do moich ulubionych. Trwałość, trwałość jest też do ośmiu godzin. Yy, tutaj, yy, ale ja sama osobiście twierdzę, że on wytrzymuje o wiele dłużej, o wiele dłużej ta trwałość jest. I co najbardziej lubię w tym, że jak ja się nim popsikam, to zawsze ktoś mi powie: Jezus, Nikola, jak ty pięknie pachniesz, co ty masz za perfum? I naprawdę najczęściej właśnie się zdarza z tym perfumem. Jak jestem niewypsikana, wtedy ktoś zwróci uwagę na to, yy, się zapyta, czym jestem wypsikana. Więc yy, naprawdę warto, bo zobaczcie, ogólnie te perfumy, mówię, w okolicy osiemdziesięciu złotych kosztują. To jest pięćdziesiątka, yy, ale fajna, duża butelka. Yy, też za dużo miejsca nie zajmuje, bo ona jest wąziutka. Ja Wam tu pokażę ją na na żywo. Zobaczcie, ona nie jest mega jakaś gruba, czy żeby zajmowała jakoś dużo miejsca. Można ją zabrać też na wycieczkę, ale perfumetki też mamy, więc naprawdę fajnie. No i ten zapach też jest taki, no, no bogaty, nie? Nie jest to jakiś taki byle jaki zapach. No i kochani, mam tutaj jeszcze właśnie tą nagrodę za poziom, e, czyli e, tu mam masło do ciała z Planet Spa, masło do ciała e, z Planet Spa, ale zawiało, żeby mi kapelusz uciekł. E, ogólnie linia z Planet Spa jest bardzo fajna, mm, jest też jedna z takich droższych linii, ale też e, ma dużą popularność i no, dużo osób lubi i chwali tą Planet Spa. Mm, mam mgiełkę do twarzy, słuchajcie, też bardzo e, dużo jej sprzedałam. Mm, w ogóle mam taką jedną stałą klientkę na to. Sama jej nigdy nie, nie testowałam, nie próbowałam, nie wiem, czy sobie ją zostawię, czy właśnie jej dam. Mm, więc tutaj z Planet Spa mam kolejną rzecz. To był taki cały zestaw z Planet Spa. I tu mam jeszcze jedną rzecz. Mm, I uwaga, czytam, czytam. E, skrub do ciała to jest. Skrub do ciała, skruby są fajne, oczyszczają skórę. Uwielbiam tak sobie e, dwa razy w tygodniu zrobić skrubem właśnie i tutaj mam z Planet Spa, więc e, zobaczymy, jak to, mm, jak to tu się będzie sprawdzać. O, dam radę otworzyć? Czekajcie. Właśnie sobie otworzyłam i zobaczymy, czy mm, tak ładnie, tak pomarańczowo. Mm, nie wiem, czy nuty zapachowe tutaj to jest pomarańcz, czy nie, ale bardzo ładny zapach ma ten skrub z Planet Spa. Słuchajcie, tu mamy następną rzecz, to jest próbka też Splendora. Mhm, Splendora. Następna rzecz, to widzę męska jakaś nowość. Słuchajcie, nie wiem, czy w ogóle ten zapach kiedyś był. Elite, Elitem. Gentleman. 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 Mm. Hmm. Słuchajcie, nawet wam powiem szczerze, że nie wiem. Ta butelka mi jest taka trochę nieznana. Nie wiem, zobaczymy. Tutaj mam gratulacje za poziom.
I słuchajcie, e, ostatnie rzeczy to tutaj mamy fokus e, już wrześniowy. Właśnie na okładce znajduje się ta Far Away Splendoria. Nowość, bardzo ładna okładka, bardzo fajny ten fiolet taki ciemny. I katalog. Słuchajcie, katalog już wrześniowy. Jestem mega ciekawa, yy, mega ciekawa tego, yy, tego, co znajduje się tam w środku. Ale nie, o, już tutaj widzę farawayki się otwierają, dobra. Nie zdradzam na razie tajemnicy, co tam się znajduje. I w taki oto sposób pokazałam Wam wszystkie moje e, kosmetyki, które przyszły w tym zamówieniu. Mm, bardzo dziękuję za e, obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Mam nadzieję też, że e, kosmetyki, które Wam przedstawiłam, zwrócą e, uwagę, jakieś wskazówki może dałam, a może właśnie macie ochotę sobie jakąś e, nowość albo jakiś zapach e, zakupić, to zapraszam. Zapraszam Was na moją stronę na Facebooku Kosmetyczne Szaleństwo oraz e, postanowiłam stworzyć grupę również na Instagramie, gdzie również Was zapraszam. Ta się również nazywa Kosmetyczne Szaleństwo, ale tam musiałam dodać jakiś, jakąś liczbę, jakiś znaczek, więc no mam napisane rok, który teraz właśnie mamy, czyli Kosmetyczne Szaleństwo dwa tysiące dwudziesty drugi. Słuchajcie, zapraszam Was. Mam w planach zrobić mały konkurs właśnie na mojej stronie, więc zapraszam Was serdecznie i do usłyszenia wkrótce, bo na pewno <laughs> właśnie ktoś kosi, na pewno będą też ciekawe kosmetyki. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, całuski i życzę Wam, żeby te ostatnie tygodnie lata były jak najwspanialsze.